Znaczy, no musimy, jak to w piłce, reagować na to, co się dzieje i no my w tym przypadku też w taki sposób będziemy się zachowywać. Pierwszy etap to przede wszystkim dotknąć piłkę, to jest jakby na ten tydzień podstawowa sprawa. A druga sprawa, no w, w jakiś sposób, który mamy akurat zaplanowany na jutro, zweryfikować jakby tą pracę, którą zawodnicy mieli wykonywać indywidualnie i to, to, to ma, będzie miało miejsce w dniu jutrzejszym.
Yy, powiedz mi, czekacie z niecierpliwością na tą decyzję Lubuskiego o tym, czy gracie, czy nie? No bo umówmy się, jeżeli powiedzą, że nie ma ligi, no to macie trzecią ligę.
Znaczy, no ja się nie emocjonuję, no, na, na świecie ludzie nie mają co jeść, a, a jeśli miałbym się emocjonować tym, że, że, że ktoś ma podjąć decyzję, czy gramy, czy nie gramy, ja całe życie podchodzę do, do piłki nożnej w taki sposób, że to, co się dzieje, trzeba przyjmować na klatę, reagować najszybciej, jak jest to możliwe. I tak też będzie w tym przypadku. No wiadomo, mamy jakieś tam, powiedzmy, przecieki, jaka będzie decyzja. Nawet w pewien sposób jesteśmy już na to przygotowani, nie ukrywam tego. Natomiast każdą decyzję przyjmiemy z pokorą, na pewno jesteśmy gotowi na granie. Natomiast większy problem, myślę, że sprawi mi to, że będziemy mieli tak długą przerwę, jeśli grać nam nie przyjdzie, a później trzeba będzie przystąpić do rywalizacji na poziomie trzecioligowym.
Możemy pograć sobie piłkami i mniej więcej już wyczuć te odległości na boisku, poruszać się, bo tak jak wcześniej robiliśmy same jakieś treningi w parkach, czy, czy jak wcześniej nie można było korzystać z nich, no to różne takie biegowe. No to nie jest to samo co na boisku, bo tutaj można się poruszać, wiadomo, z piłką i już robić takie elementy techniczne, czy jakieś wprowadzenie do taktyki, chociażby w tych sześcioosobowych grupach, co nie?
Yy, tęsknicie za ligą? Wolelibyście grać, czy może już yy, zrobić sobie przerwę?
No przerwy na pewno nie. Ja jestem za tym, żeby, żebyśmy dokończyli rozgrywki, bo po prostu po to trenujemy, po to się przygotowaliśmy całą zimę, żeby, żeby pokazać to, na co nas stać i, i swoje umiejętności.